Komu zawróciłaś w głowie? Zapraszam na podpowiedzi z Tarota, na czytania prywatne, które w formie filmiku wyślę na Twojego maila. Dzisiaj pytanie, komu zawróciłaś w głowie? Król buław, trygon ognia, baran, lew, strzelec. Już na pierwszym spotkaniu pojawił się ogień między Wami. On przejął inicjatywę i stąd ten zawrót głowy. Karta mówi, że jest z Tobą zauroczony. Spodobała mu się ta gra, w którą grasz i liczy, że ciąg dalszy nastąpi. Księżyc mówi, że jesteś magnetyczna, romantyczna i pociągająca. Spowodowałaś, że zaczął odczuwać tajemnicze, głębokie emocje. To był niezwykle intensywny zawrót głowy, który sprawił, że on zaczyna mieć obsesję na Twoim punkcie. Dziesiątka buław mówi, że nie jest mu łatwo. Dziesiątka buław to ochota, by podążać za swoimi pragnieniami. Podjął intensywne wysiłki i starania i jest na ostatniej prostej w tym wyścigu do Twojego serca. Dwójka buław pokazuje niekończące się uganianie za Tobą, bo Ty ciągle gdzieś mu umykasz, ale on lubi gonić króliczka, a Ty lubisz grać w tę grę. Taka relacja na szybkiej karuzeli życia. Tylko król buław jest w stanie Cię docenić. Jesteś dla niego idealnie zakręcona. Powodzenia, pa!